Seria filmów PowerMe tworzona jest we współpracy z marką Health Labs Care, producentem suplementów diety tworzonych z myślą o potrzebach nowoczesnych kobiet. Treningi z tego cyklu zadbają o Twoje ciało i umysł. A jeśli o umyśle mowa, ostatnio do mojej suplementacji dołączyłam WellMe. WellMe wspiera poprawę nastroju w chwilowych stanach rozchwiania emocjonalnego, pomaga zachować balans i wewnętrzną równowagę oraz zwiększa odporność na stres fizyczny i psychiczny. Poprawia pamięć i stymuluje neuroprzekaźniki układu nerwowego. Jeśli Ty także chcesz sprawdzić działanie suplementów Health Labs Care, mam dla Ciebie zniżkę na cały asortyment. Szczegóły znajdziesz w opisie filmu.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. To Ola Żelazo. Witam Was serdecznie na kolejnym odcinku Żelaznego Poranka. Dzisiaj będzie joga na dzień dobry. dziesięć minut ćwiczeń takich, które aktywują całe ciało, dodadzą nam energii i jak nie mamy więcej czasu, to po prostu będzie pewność, że coś fajnego dla siebie zrobiliśmy. Ja już jestem gotowa, czekam na Was, także zaczynajmy. Usiądźcie w wygodnym dla Was siadzie. Może to być siad skrzyżny, możemy tak sobie pokrzyżować nogi, żeby nam było wygodne, ale to, co najważniejsze w tym siadzie, to jest to, żeby, żebyśmy byli w stanie wyciągać kręgosłup. I teraz wszyscy to zrobimy, wyciągamy kręgosłup, wyciągamy tutaj boki tułowia, czubek głowy kierujemy w stronę sufitu, delikatnie opuść brodę, opuść barki, zamknij oczy i zrobimy dwa głębsze wdechy i długie, spokojne wydechy. Przejdź już do normalnego oddechu, otwórz oczy, z wdechem, szerokim łukiem przenieś ramiona do góry, z wydechem opuść na wysokość klatki piersiowej. Zrób skłon w jedną stronę, wyciągnij jak najmocniej bok tułowia, spójrz ponad ramieniem na sufit, wróć do centrum i to samo druga strona, mocno wyciągnij ramię do boku, spójrz ponad ramieniem na sufit i wracam. I kilka takich dynamiczniejszych powtórzeń. Rozgrzewamy się, to nasza szybka joga na rozbudzenie, szybka, ale taka właśnie, żeby przyniosła nam jak najwięcej korzyści. Jeszcze raz. Mhm.
Zostań w siadzie, przenieś ramiona do przodu, spleć dłonie w koszyczek, wyciągnij mocno do góry i z wydechem skręć się w jedną stronę. Pośladki tak samo mocno dociskają do maty. Z wydechem wróć do centrum, z wydechem skręć się w drugą stronę. Wróć do centrum, jeszcze mocniej wyciągnij ramiona, teraz podciągnij barki, żeby wyciągnąć boki tułowia i z wydechem opuść dłonie, oprzyj przed siebie i delikatnie powędruj do przodu, żeby poczuć rozciąganie, rozluźnianie naszych bioder. Mhm. Wąs głęboki wdech i z wydechem rolującym ruchem okrągłymi plecami przejdź do siadu i do klęku podpartego ze złączonymi paluchami stóp, szerokimi kolanami i przejdź do dziecka, wyciągnij dłonie i z wdechem przenieś ciężar ciała na dłoń. Wdech i wydech. Wdech i wydech. To jest taka joga, która fajnie nas przygotuje do dnia, który nas czeka. Rozciągnie całe ciało, aktywuje całe ciało i będą po prostu większe chęci do wszystkich działań. Mhm. Teraz przenieś ciężar ciała do przodu, opuść biodra, rozłóż stopy i wróć do pozycji dziecka. I jeszcze raz pomału, kontrolowanym ruchem. Cały czas utrzymujemy barki oddalone od uszu. I ostatnie takie powtórzenie. Mhm. Super, skieruj barki na zewnątrz, wyciągnij do góry klatkę piersiową i z wydechem przejdź do klęku, zadrzyj palce stóp i przechodzimy do psa z głową w dół. Pierwszy pies z głową w dół, pomaszerujemy, oderwij jedną piętę, drugą. Mhm. Dociśnij też te pięty, żeby poczuć fajne, przyjemne rozciąganie w naszych ścięgnach Achillesa. I teraz obie pięty do góry i pomału staramy się opuścić w stronę maty, ale to nie znaczy, że one mają dotknąć maty. Mamy po prostu czuć tutaj dobre rozciąganie. Mhm. Super. Z wdechem, rolującym ruchem przejdź do pozycji deski. Utrzymamy parę chwil. Ta aktywacja naszego core, naszych mięśni brzucha też jest bardzo istotna, żeby nabyć tej fajnej energii za dnia. Ok, teraz przybliż prawe kolano do prawego łokcia, wyciągnij nogę i opuść. Lewe kolano do lewego łokcia, wyciągnij nogę i opuść. Jeszcze raz prawe kolano, wyciągnij, opuść, lewe kolano, Wyciągnij, opuść. Teraz prawe kolano do prawego łokcia i odstaw stopę przy zewnętrznej dłoni. Mhm. Wyciągnij plecy. Fajnie, już możemy się pokołysać przód, tył, żeby rozluźnić biodra i z wdechem ramię do góry, spójrz za dłonią, delikatny skręt. Zostań w pozycji chwilę, weź wdech, z wydechem opuszczamy dłoń, kolano do łokcia, wracamy do deski, druga strona to samo. Lewe kolano, lewy łokieć, odkładamy stopę przy zewnętrznej dłoni i znowu troszeczkę się pokołyszemy, żeby rozluźnić biodra. Zostań w pozycji środkowej i z wdechem unieś ramię, delikatny skręt, spójrz na dłoń, odepchnij się od dłoni, pilnuj, żeby nie robić przeprostów w łokciu, czyli łokieć ręki postawnej jest delikatnie skierowany do tyłu. Z wydechem wróć dłonią w dół i przenieś stopę do tyłu. Przejdź do psa z głową w dół, głęboki wdech i wydech, wdech i wydech. Z wdechem przenieś prawą stopę między dłonie, doklej tylną stopę do maty. I teraz w tej pozycji zaczniemy wyciągać plecy. Mhm, rozciągać tylną taśmę naszych ud, naszych pleców. Jeśli trudno jest nam tutaj wyciągać plecy, to opieramy dłoń na udzie i odpychając się od uda właśnie wyciągamy nasze plecy. Mhm, także wybieramy pozycję dla siebie. Doskonale. Teraz przejdziemy do przodu, skierujemy palce stóp w przód, wyciągnij się do przodu. Z wdechem wyciągnij jedno ramię do góry, spójrz na dłoń. Znowu robimy ładny skręt w górze tułowia naszego kręgosłupa. Z wydechem opuść dłoń, wyciągnij plecy i drugie ramię, druga dłoń do tyłu. Patrzymy na sufit. Ciężar ciała przenosimy delikatnie do przodu, żeby nie opierać się na piętach. I z wydechem opuszczamy dłoń i przechodzimy na drugą stronę do naszej Parshvottanasany. Mhm. I znowu tutaj mamy opcję oparcia o udo, żeby fajnie wyciągać prosty, wklęsły kręgosłup, a jeżeli jest elastyczność, to kładziemy palce na macie. Możemy również użyć kostek do jogi, jeśli mamy. Ta pozycja jest właśnie e, dla wszystkich, tylko musimy wybrać swój wariant. Mhm.
Jeszcze chwila, wyciągaj biodra do tyłu, barki do tyłu. Oddalaj kość krzyżową od głowy. Dociśnij zewnętrzną krawędzie, krawędź tylnej stopy do maty. Boki tułowia wydłużone. I wróć znowu do centrum. Tym razem skieruj palce stóp na zewnątrz. Podnieś, wyprostuj tułów. Opuść biodra. Poczujmy moc w naszych nogach. Ach, to też lubimy. Jeszcze chwila i z wdechem opuść jedną, drugą dłoń, przejdź do deski. Chaturanga Dandasana może być na kolanach. Z wdechem pies głową do góry, z wydechem pies głową w dół. Tutaj jeden głęboki oddech, wdech i wydech. I z wdechem spójrz na dłonie, przejdź prawą, lewą stopą do przodu. Pozycja malasany. Opuszczamy biodra. Łokciami rozpychamy nasze wewnętrzne uda. Możemy się troszkę pokołysać z jednej strony na drugą, czując dużo przyjemności w naszych biodrach. Mhm. Wyciągaj plecy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Opuść dłonie. Przejdź teraz do siadu. Opuszczamy pośladki. Usiądź znowu w wygodnym dla siebie siadzie. Szerokim łukiem przenieś ramiona do góry, wdech. Z wydechem opuść na wysokość klatki piersiowej. Z powrotem wdech, ramiona do góry. Z wydechem opuść dłonie na wysokość klatki piersiowej. Uśmiechnij się szeroko, bo teraz właśnie przyszedł czas, żeby powiedzieć te dwa magiczne słowa. Jesteście gotowi? Zerkam na Was. Jesteście. Ok. Trzy, dwa, jeden. Mamy to! Woo, woo, woo! Nasza joga na dobre samopoczucie wtedy, gdy nie mamy bardzo dużo czasu, ale nie chcemy tracić dnia, żeby nie ćwiczyć, nie trenować i nie aktywować naszego ciała właśnie za nami. Ale jeśli się zdarza, że masz więcej czasu, to zapraszam na kolejne treningi jogi, pilatesu, może wzmocnimy brzuch albo popracujemy nad zdrowym kręgosłupem. Napiszcie mi w komentarzu, jak Wam dzisiaj było. Ja już czekam na macie na kolejnych treningach. Buziaki! Mua! Hmm.